Witam pięknie. Zaczynamy sierpniowy weekend i jedziemy na Mazury. Zapraszam do oglądania. Zatrzymujemy się na wrzosowiskach za Warszawą, niestety jeszcze nie rozkwitnięte. Po drodze odwiedzamy Wilczy Szaniec. Można zaparkować kamperkiem, zostać na noc. Cena kampera na pobyt czasowy nas kosztowała dwadzieścia złotych. Bierzemy jeszcze dodatkowo za dziesięć złotych audioprzewodnik i ruszamy zwiedzać. Wilczy Szaniec, czyli kwatera główna Adolfa Hitlera, która znajduje się w lesie niedaleko Kętrzyna. Budowa Wilczego Szańca trwała cztery lata, od tysiąc dziewięćset czterdziestego do czterdziestego czwartego roku. Można było tam dojechać bezpośrednio pociągiem. Najdziwniejsze to, że nawet okoliczni mieszkańcy nie wiedzieli o tak potężnej budowie. Projekt był tak bardzo strzeżoną tajemnicą. Na obszarze o powierzchni dwieście pięćdziesiąt hektarów wzniesiono około stu budynków murowanych i tyle samo drewnianych. Na stałe przebywał tutaj Adolf Hitler ze swoją najbliższą świtą. Mimo że żaden ze schronów nie został nienaruszony, to mimo to uświadana, uświadamia nam to niesamowitą wielkość tego przedsięwzięcia. Przed każdym budynkiem jest umieszczona tablica z informacją, do kogo należał ten schron. Teren był idealnie zamaskowany, by z samolotu nie było widać wszystkich obiektów. Był on niezależny, miał swoją instalację energetyczną, generatory, ciepłowniczą, wodociągową, kanalizacyjną i również oczyszczalnię ścieków.
Mimo że w czterdziestym piątym roku wysadzono większość zabudowań, to ruiny najbardziej okazałych budowli przetrwały do dzisiejszych czasów i możemy je zwiedzać samodzielnie lub z przewodnikiem. Największy i najokazalszy bunkier, bunkier numer trzynaście, czyli bunkier Hitlera. Na terenie obiektu jest również muzeum poświęcone Powstaniu Warszawskiemu. Na terenie całego obiektu działały również herbaciarnie, kasyna i kino. Jedziemy dalej na północ i zatrzymujemy się przy jeziorze Rydzówka, bo chcemy zobaczyć Kanał Mazurski. Fajny kamping, polecam. Robimy tu również serwis kamperowy. Jest tutaj mała knajpka, możliwość rozpalenia ogniska. Jest niewielka plaża, możliwość wypożyczenia rowerów wodnych i sympatyczny właściciel. By na drugi dzień zajechać na rowerach na śluzę i zobaczyć Kanał Mazurski.
Jedziemy trasą rowerową Green Velo, wschodni szlak rowerowy do Srokowa na zakupy. Kościół katolicki i malutki kamienny kościół ewangelicki. Kawałek od naszego kempingu jest śluza Leśniewo Dolne i stamtąd jedziemy rowerkami do śluzy Leśniewo Górne. Potęga i rozmiar robi wrażenie. Jest ona jedynie wykończona w siedemdziesięciu procentach. Pierwsze projekty budowy kanału Mazurskiego pojawiły się już w dziewiętnastym wieku i miały one łączyć jeziora z Morzem Bałtyckim w celu spławiania drzewa. Dzisiaj widzimy olbrzymią, monumentalną i tajemniczą betonową konstrukcję, która ma czterdzieści sześć metrów długości, siedem i pół metra szerokości i siedemnaście metrów spadu. Dlaczego była budowana, nie wiadomo. Kanał składa się z dziesięciu śluz i dwóch jazów walcowo-ruchowych.
Ups, poczekaj. Ciekawe, że tu są takie doły, nie?
No ładnie to tu jest szerokie.
Wysoką groblą wzdłuż kanału jedziemy na rowerach. Nie polecam jechać z dziećmi czy z wózkami. Niektóre miejsca są dość niebezpieczne.
Ile będzie miał ten kanał metrów? Ile będzie miał kanał metrów?
O ja cię smolę, ale tu wysoko. Cała trasa ma gdzieś koło pięciu kilometrów, ale jedzie się ponad dwadzieścia minut, bo są miejsca, gdzie trzeba zejść z rowera.
Co?
Zachwiałem.
No to chodź. Bo my musimy jeszcze wrócić gdzieś po rowery. <laughs>
To tutaj jest droga.
O, o.
Co?
Jak my tam z tymi rowerami przejdziemy?
Tak jak ja teraz prowadzisz sam same rower.
Mm. Akurat mi kółko weszło w tą szczelinę. Ja pierniczę. No bo tu nie mam gdzie rowera trzymać.
Nagrywałem cię.
O, nie wiem, czy to było mądre.
Jedziemy do śluzy Piaski Guja. Jest to śluza, która jest praktycznie wykończona. Nie można jej wprawdzie zwiedzać, ale myśmy sobie poradzili. Budowę kanału rozpoczęto w tysiąc dziewięćset jedenastym roku, jednak wstrzymano je w czasie, w momencie wybuchu pierwszej wojny światowej. Potem ją przywrócono w tysiąc dziewięćset trzydziestym czwartym roku, ale objęto ją tajemniczym projektem. W tysiąc dziewięćset czterdziestym drugim roku ponownie przerwano realizację budowy kanału i śluz. Powoli zjeżdżamy na południe, zahaczamy o Świętą Lipkę i zatrzymujemy się w zamku w Reszel.
Kolejnym miejscem na odpoczynek jest Jezioro Maróz i kemping Swaderki. Olbrzymi teren w lesie sosnowym, weekend sierpniowy i tak mocno zatłoczony teren, chyba trzynastu hektarów lasu, trochę mało tych kładek i pomostów, ale cisza i spokój. Jeżeli podobał Wam się nasz wyjazd weekendowy na Mazury, to subskrybujcie, by oglądać nasze następne wojaże, a będzie to Italia. Zapraszam.